Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w niepublicznej szkole podstawowej z oddziałami przedszkolnymi w Toporzyku. Jesteśmy już od dwóch lat tutaj w tym miejscu i jest to czas, aby uwiecznić sukcesy i osiągnięcia naszych dzieci. Zapraszamy Państwa bardzo na Galę Barwnych Motyli, która odbędzie się w Centrum Kultury w Połczynie Zdroju dwudziestego czwartego maja.
Serdecznie zapraszamy!